Cześć, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj mam dla Was bardzo gorący materiał, dlatego że mam sposobność pokazać Wam równocześnie z premierą nową grupę napędową Shimano GRX w wariancie 1x12 i 2x12. Oczywiście GRX, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, a pewnie wszyscy zresztą to wiecie, to jest grupa napędowa dedykowana do graveli. No i pierwsza generacja miała swoją premierę w 2019 roku. Wtedy Shimano pokazało jakby cztery różne serie, 400, napęd 2x10, 600 i 800 to były mechaniczne napędy 2x11 i 1x11 oraz grupę DI2 1x11 i 2x11. Natomiast teraz mamy nową serię GRX-a, RX 820 i tańsze komponenty RX 610. No i to są napędy 12-biegowe, mechaniczne. I powiem Wam szczerze, w tej premierze wydaje mi się, że najbardziej doskonała wiadomość będzie dla fanów napędów jednorzędowych, bo dawny GRX, GRX 11-rzędowy miał ten problem, że maksymalna rozpiętość przełożeń, jaką można było uzyskać właśnie przy napędzie 1x11, to było 382% z kasety 1142. Natomiast teraz napędy jednorzędowe GRX 1x12 mogą mieć aż 510% rozpiętości przełożeń. To jest ogromny skok, także myślę, że dla osób, które wolą napędy jednorzędowe, to jest naprawdę doskonała wiadomość. Natomiast Shimano jest znane z tego, że bardzo mocno zawsze idzie w kierunku przedniej przerzutki, no i konsekwentnie ten napęd dwa razy utrzymuje w kolekcji. I właśnie dzisiaj mam dla Was taką grupę 2x12, którą Wam dokładnie pokażę. Komponenty sobie zważymy, obejrzymy i na ich podstawie opowiem Wam, co nowego spotkacie w GRX-ie 12-biegowym. Zapraszam, lecimy. Zaczynamy od tylnej przerzutki, bo to właśnie w tym komponencie dzieje się najwięcej. No i przypomnę, to jest tylna przerzutka GRX do napędów 2x12, bo do grup 1x12 jest inna tylna przerzutka i o tym warto pamiętać. Tak samo zresztą było w napędach 11-rzędowych, więc jakby tutaj się to nie zmieniło. Ale zwróćcie uwagę, że nowa przerzutka tylna no, różni się wizualnie wyraźnie od poprzedniej generacji. Dużo inaczej jest wykonany korpus tutaj, tak samo kolory są inne, bo tam był taki bardziej srebrny, tu jest taki bardziej grafitowo, powiedzmy czarny, więc jest duża zmiana. No i tak samo inaczej wygląda cała ta pokrywa sprzęgła. Natomiast oczywiście nadal jest to przerzutka wykonana w technologii Shadow RD+, czyli właśnie ma to sprzęgło stabilizujące pracę łańcucha na wertepach, to poprawia działanie przerzutki, kiedy jeździmy po dziurach, też zapobiega spadnięciu łańcucha z zębatki. No i to generalnie wydaje mi się, że tak optycznie i konstrukcyjnie są takie najważniejsze różnice i ta przerzutka współpracuje z kasetami 1134 i 1136. Co ważne, kasety i łańcuchy to są produkty, które już są w Shimano w kolekcji. Kasety to są te same, które są w grupach szosowych, czyli na przykład 105 albo Ultegra, a łańcuchy to są w ogóle wspólne wszystkie i dla GRX-a 12-rzędowego, i dla grup MTB 12-rzędowych, i dla grup szosowych 12-rzędowych.
I co jest bardzo ważne, kasety do GRX-a 2x12 bez problemu założycie do swoich, powiedzmy, starych kół szosowych czy gravelowych, które mają tradycyjny bębenek HG, czyli taki bębenek pod 11 biegów. Natomiast warto powiedzieć, że są one kompatybilne i ze starymi bębenkami Shimano HG, ale też z nowymi bębenkami HGL2, które zostały pokazane przy okazji premiery szosowych grup 105 DI2, Dura Ace DI2 i Ultegra DI2, czyli grup szosowych 2x12. I tak naprawdę to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o tylną przerzutkę, kasety i łańcuchy, ale teraz lecimy dalej. A, słuchajcie, najważniejsze, zapomniałem jeszcze zważyć przerzutkę, bo przecież dla wielu masa to jest podstawowa sprawa. 270 gramów, dokładnie tyle waży tylna przerzutka Shimano GRX pod napęd 2x12. Jeżeli chodzi o kolejne komponenty, myślę, że teraz czas na korbę. Mechanizm korbowy dwurzędowy ma zębatki 48-31. I teraz zacznę od wagi, żeby nie zapomnieć, bo wcześniej zapomniałem. Przy ramionach 172,5 masa mechanizmu korbowego to dokładnie 717 gramów. No i powiem Wam tak, optycznie można ją oczywiście rozróżnić od poprzedniej generacji GRX-a, natomiast tutaj nie są to jakieś wielkie różnice. Technologicznie jest to bardzo podobny produkt, natomiast oczywiście są zębatki pod 12 rzędów, czyli pod inny łańcuch. I myślę, że no całość fajnie się wpisuje graficznie do tego, jak wygląda przerzutka, natomiast tak jak powiedziałem, to jakiejś rewolucji względem poprzedniej grupy nie zobaczycie. Idę dalej, dlatego że czas przejść do kolejnych komponentów i teraz myślę, że dobry moment jest na przednią przerzutkę i też zacznę od wagi, żeby nie zapomnieć. Ona jest bardzo lekka, tu już czułem w rękach 95 gramów. Z ważnych informacji, ona oczywiście technologicznie jest mocowana i właściwie mówię tutaj o mocowaniu linki. Działa to tak samo jak w przerzutkach szosowych Shimano najnowszych oraz mechanicznych oczywiście, bo DI to nie ma linki, oraz w poprzednim GRX-ie, ale co jest tutaj ważne, ona jest tak przygotowana, że ma linię łańcucha odsuniętą o 2,5 mm do zewnątrz. Oczywiście wszystko po to, żeby była dalej od opony i żeby zapewnić naszemu gravelowi możliwość zamontowania jak najszerszej opony, także jest to komponent po prostu przeznaczony pod stosowanie w napędach, czy też w rowerach z napędami, gdzie są szerokie opony. W rowerach szosowych ta przerzutka jest bliżej ramy, w tej jest to zrobione inaczej. Co jeszcze ważne? No oczywiście centrum dowodzenia, czyli klamkomanetki. I w tym momencie tak jakby trochę płynnie będę kończył system 2x12, bo oczywiście o 1x12 też Wam chętnie opowiem, tylko że już bez pokazywania komponentów, bo ich zwyczajnie nie mam, to sobie tylko odłożę.
I zacznę od takiego ogólnego prześlizgnięcia się przez cechy <clears throat> nowych klamkomanetek. Trzeba sobie powiedzieć tak, że jakby są trzy warianty. 2x12, 1x12 i 1x12 dropper. Oczywiście prawa zawsze jest identyczna, no bo zawsze jest mechanizm 12 jakby biegowy w prawej klamkomanetce, no a lewa się różni. Przy klamkomanetce, takiej jak tutaj w ręku, do systemu 2x12, oczywiście jest tutaj mechanizm manetki, który zawiaduje przednią przerzutką. W grupie 1x12 jest opcja, gdzie jest manetka pozbawiona mechanizmu, gdzie jest po prostu sama dźwignia hamulcowa. No i jeszcze jest opcja pod dropera, czyli jakby zamiast manetki zmiany biegów mamy tutaj manetkę do sterowania regulowaną sztycą, którą mamy w swoim rowerze. I tak ogólnie widać, że mamy tutaj po prostu kontynuację rozwiązań, które już znamy z 11-rzędowego GRX-a. Jeżeli chodzi o wygląd tych klamkomanetek, ergonomię, kształt dźwigni, kształt w ogóle tej całej łapy, gumy, to wszystko jest bardzo podobne i tak naprawdę na pierwszy rzut oka ciężko jest je rozróżnić, ale co jest ważne, pomimo że do środka trafił nowy 12-biegowy mechanizm, to optycznie ani jakby faktycznie ta łapa nie wzrosła, nie urosła, nie jest większa. Także udało się powiększyć jakby możliwości jej pracy bez jakiegoś zauważalnego powiększenia konstrukcji. No i oczywiście tak jak było w poprzednim GRX-ie, tutaj również jest ten patent, gdzie oś obrotu klamki hamulcowej jest przesunięta ku górze, po to, żeby maksymalną siłę hamowania mieć już w górnym chwycie, tutaj kiedy hamujemy, dotykając palcami na górze klamki, a nie tak jak w szosie, gdzie maksymalna siła hamowania jest dopiero w dolnym chwycie, kiedy klamkę trzymamy tutaj w dolnej części. Więc jakby wszystkie te patenty pod kątem ergonomii, stabilności jazdy, więc są tutaj takie właśnie antypoślizgowe, te takie dodatkowe prążki, plus ta guma jest taka mocno, bym powiedział, trzymająca się skóry. Te wszystkie kwestie ergonomiczne, właśnie stabilności dłoni, trzymania w trudnym terenie, dopasowania do kształtu tych kierownic z lekką flarą, właśnie oś obrotu klamki hamulcowej, to wszystko jest jakby zaczerpnięte i nawiązuje do starego GRX-a 11-rzędowego, ale jest właśnie mechanizm 12-biegowy, a całość nie urosła. No i na koniec masa, bo to jest oczywiście bardzo ważne. Włączę sobie tylko wagę, bo już zdążyła się wygasić. Zacznę może od prawego kompletu. Prawa klamkomanetka to jest 297 gramów. Lewa klamkomanetka to są 292 gramy. I jeszcze hamulec pod flatmount oczywiście. Przedni 167 gramów i tylny To jest niemożliwe. Z dłuższym przewodem. Aha, ale bez adaptera, ok. Też 167 gramów, czyli tutaj z adapterem jeszcze przedni 167 i tylny z dłuższym przewodem, ale bez adaptera też 167. No i generalnie komponenty, które miałem, to jest jakby wszystko, więc zważyłem Wam całą grupę komponentów GRX pod 2x12, dokładnie sobie je obejrzeliśmy. No i jak widzicie, całość mocno nawiązuje optycznie i technologicznie do GRX-a 11-rzędowego. To fajnie, to była udana grupa, więc myślę, że niewiele trzeba było zmienić. Najwięcej zmian jest w tylnej przerzutce i to też fajnie, bo tak naprawdę ja osobiście uważam, że największym minusem starego GRX-a było to, że sprzęgło wymagało częstego serwisu. Tutaj to wygląda zupełnie inaczej, więc sądzę, że jest szansa, że zostało to mocno poprawione, czyli tym lepiej dla nas, dla użytkowników. Teraz słuchajcie, przejdę do GRX-a 1x12, bo w mojej opinii właśnie w jednoblatowym GRX-ie dzieje się najwięcej. Taką właśnie grupę mam tutaj na ekranie mojego monitora. No i zacznę od przerzutki, dlatego że tak jak powiedziałem na wstępie, to jest zupełnie inna przerzutka niż do tych właśnie GRX-ów dwublatowych, dlatego że ona ma inny wózek, po prostu operuje na innym zakresie kasety i ma nieco inną konstrukcję, więc tak naprawdę producent no, nie zaleca, żeby to mieszać i generalnie <laughs> nie warto to robić, no bo jeżeli chcemy mieć dobrą kulturę pracy, to po prostu do napędów 1x12 jest dedykowana inna tylna przerzutka. Podejrzewam, że ta nawet by nie obsłużyła kasety z szeroką rozpiętością. No i teraz tutaj jest ważne, dlatego że przerzutki tylne są właściwie dwie. Jedna ma średni wózek i ona służy do kaset 10-45, a druga ma długi wózek i służy do kaset od 10 do 51 zębów. Natomiast co jest fajnego, ten wózek jest demontowalny, można go podmienić, więc kupując sobie daną przerzutkę, spokojnie możemy potem dokupić sam wózek i zmieniać sobie właśnie swojego GRX-a pod konkretną kasetę. Natomiast same kasety to są po prostu modele kaset, które są już znane z napędów MTB, to jest XT czy SLX, ale równie dobrze można podejść Deore, M6100 czy XTL, to już jak tam sobie chcecie. Więc kasety generalnie do napędów 1x12 przechodzą do GRX-a z napędów MTB. Przerzutka oczywiście również ma sprzęgło, technologia Shadow RD+, to się nie zmienia i o tym warto jeszcze powiedzieć, no ale to jakby tutaj jest standard, bo jakby konstrukcyjnie, technologicznie one są bardzo podobne, po prostu różnią się tym, że obsługują jakby inne rozpiętości kaset. No i co jest ważne, bo o tym warto powiedzieć. Jeżeli macie ochotę założyć sobie GRX-a 1x12 do swojego roweru, to potrzebujecie mieć koło z bębenkiem Microspline, czyli z bębenkiem takim jak Shimano używa do napędów MTB 1x12. I to jest ważne, bo to dla wielu oznacza, że trzeba po prostu dokupić sobie kolejny komponent, żeby założyć sobie taką grupę. Jeżeli chodzi o mechanizmy korbowe, one są oczywiście nieco inne, natomiast bardzo podobne wizualnie do tego, co mam tutaj w ręku i występują w dwóch opcji zębatki, 40 zębów bądź 42 zęby.
Tak jak mówiłem na wstępie, jest też linia komponentów 610, bo to, co Wam tutaj wszystko pokazywałem, to są komponenty, które są numerycznie RX 820, czyli te topowe komponenty mechaniczne GRX. Natomiast jest jeszcze linia GRX rx610. I tak samo było w 11, że były właśnie komponenty jakby numerycznie 600, wtedy się nazywały. Natomiast to nie jest tak, że są wszystkie komponenty, bo na przykład nie ma przerzutki tylnej, nie ma przerzutki przedniej, ale są dostępne klamkomanetki właśnie tańsze 610 i tak samo są dostępne mechanizmy korbowe tańsze 610, więc jak ktoś na przykład potrzebuje złożyć sobie rower, który będzie nieco tańszy, to jest taka opcja. I zresztą <laughs> spodziewajcie się, że na pewno w wielu rowerach, które będą przychodziły do Was od producenta, czyli po prostu będą sprzedawane w sklepach, no to dla oszczędności będzie pomieszany właśnie GRX, ten topowy, z tymi tańszymi komponentami. To jest normalne, tylko Wam o tym mówię, żebyście po prostu byli świadomi, że ta premiera to jest nie tylko 800, ale właśnie również 600. I jeszcze jedna ważna sprawa, przy okazji tej premiery Shimano pokazało też koła RX 880, to są koła karbonowe dedykowane do graveli, mają w pełni karbonowe obręcze o wysokości 32 mm i o szerokości wewnętrznej obręczy 25 mm, czyli taki standard, który będzie pasował do szerokich opon gravelowych. No i te koła są bardzo lekkie, bo ważą 1394 gramy z bębenkiem Microspline i 1397 gramów z bębenkiem tym HGL2. Także są chudsze o około 60 chyba kilka gramów, może 70 gramów niż poprzednie koła właśnie gravelowe Shimano. I tak naprawdę w ramach tej premiery to tyle, czyli 800, 600 plus właśnie koła. Mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi już lepiej znacie nową grupę, wiecie o niej więcej, ale zachęcam Was też do lektury mojego artykułu na portalu BikeWorld. Tam piszę znacznie więcej o tej grupie, więcej szczegółów prezentuję, więcej wariantów i tego wszystkiego, o czym już nie miałem tutaj okazji Wam powiedzieć. Link do tego artykułu jest w opisie filmu. Ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia.